W ramach akcji Wakacje z Kozienickim Centrum Rekreacji i Sportu dzieci i młodzież miały okazję spróbować swoich sił bądź podnieść umiejętności gry w tenisa ziemnego. Bezpłatne zajęcia na kortach Ośrodka Rekreacji i Turystyki nad Jeziorem odbywały się na przełomie lipca i czerwca, pod koniec lipca oraz od 9 do 13 sierpnia. Pod czujnym okiem Romana Murawskiego i Michała Kusio trenowało kilkanaście osób. Zwieńczeniem treningów był turniej rozegrany w piątek 13 sierpnia. W młodszej kategorii wiekowej z grona sześciorga uczestników najlepszy okazał się Filip Rzepakowski. Drugie miejsce zajął Filip Wiśniewski, a trzeci był Antek Chmielnicki. W starszej grupie wiekowej czworo uczestników grało systemem każdy z każdym. Najlepszym z nich okazał się Stanisław Laszczewski, wygrywając wszystkie spotkania. Drugie miejsce zajęła Polażak, a trzeci był Maksymilian Zalewski. Najmłodsi uczestnicy nie rozgrywali spotkań. Ich zadaniem było natomiast pokonanie tenisowego toru przeszkód. Czołowa trójka w każdej kategorii otrzymała puchary, a wszyscy uczestnicy także dyplomy i gadżety Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu. Wręczył je kierownik Wydziału Sportu KCRiS Sławomir Wach. Tego rodzaju zajęcia i turnieje są dobrą okazją, by zarazić najmłodszych pasją do tej dyscypliny. Dobrym przykładem jest Kornelia Krześniak. Kilka lat temu, jeszcze jako siedmiolatka, grała i wygrywała wakacyjne turnieje w Kozienicach. Dzisiaj 13-letnia zawodniczka, trenowana przez tatę Marcina, prezentuje już zupełnie inny poziom. Z powodzeniem rywalizuje w turniejach rangi krajowej.